Mm, tu. Dzień dobry. Mm, to są wyrzutnie. To jest Szyłencja, to jest B T R, to jest wóz dostawczy, natomiast tu są dwa radary. To jest optyczny, a to jest radar radar. Znaczy to nie jest radar optyczny, to jest radar trakujący. Więc klikniemy to za pomocą Mavericka. Czy polaserowałem ci B G B U dwanaście? Mogę. cztery tysiące, cztery i pół tysiąca paliwa, no. Dolecę najpierw do tego rapiera, wystrzelę Mavericka, żeby to tam rozwalić. Zdezaktywować tego rapiera. Dziwię się, że on tamten znikł. Ja podejrzewam, że mógł go ktoś inny rozwalić. No i teraz, teraz mamy pewną trudność, nie? Bo tu jest pełno obiektów. Dlatego przestawię T G P w to miejsce po to, żeby Maverick, pierwszy ten kontrast, powiedzmy, termiczny, widział te jednostki, a nie przeskoczył na coś innego. Zapomniałem o trybie wiz, no. Okej, wyrównać. Tak, mamy osiem mil. Coś dobrze jest. T M S do przodu krótko. No i złapało wyrzutnie. Złapało wyrzutnie. Przestawimy to T G P jeszcze wyżej. Mm, wydaje mi się, że jest poprawny lock, ale wydaje mi się, że to jest na radar radar. S A osiem tutaj pracuje. Jest lock. Rifle. Ósemka gdzieś tu jest, blisko. Czaf, czaf, czaf. Żeby ją zgubić. Przestawiłem, ona chyba tutaj na tych jeziorkach stała. Przestawiłem te dwie ósemki, które stały na jeziorkach, bo one faktycznie w takim połamanym terenie leżały. Z krzywo mogły laserować pewne rzeczy. Dobra, Mavericki odznaczyć. T G P schować. Do przodu. Mav właśnie uderzył i Maverick uderzył poprawnie, niszcząc ten radar, a Splash zniszczył optyczny radar, czyli ta strefa jest właśnie za-, zaaktywowana. Same ra-, same wyrzutnie nic nie zrobią. Dobrze. Dobra, w-, spuścimy z-, jakiegoś tego, e, G B U dziesięć w takim razie. Missile Launch F cztery. Missile Launch jest z tyłu. Tu jest. Idzie w kogoś innego. Moglibyśmy się z tym pobawić, tak szczerze mówiąc.
Jeżeli mamy dwa samoloty, tu jest drugi i on właśnie chyba atakuje, to ona może być skupiona na tamtego drugiego gościa, my możemy ją zaatakować. Ech, może nie do końca. Jest ósemka jedna zniszczona, nice'u, może drugą zniszczymy. China Hat. T M S w prawą stronę, zrobiliśmy mark point. Jak ona strzela? Nie widzę, czyli to musiał być nasz samolot. Zobaczymy, czy ten pocisk poleci do niej. O, piękny na kamerze, widzieliście, jak ten pocisk pięknie do niej gnał? Ach, cudo. Nice'u. Nie wiem, kto tam latał, ale bardzo ładny wykonany atak. Missile launch kolejny od przodu. Patrzę, czy coś z ziemi leci. Leci.
Pull up, pull up.
Cicho, cicho. Co to jest? Choinka wie. Podejrzewam, że to może być S A trzy. Na R W R-ze widziałem. To jest ósemka również. T M S w prawą stronę. Zrobiliśmy kolejny mark point. A dziesięć leci tak, <laughs> no. Dobra, osiem mil do tej ósemki. Ja mam tylko A P K W S-y. To może być trudne troszkę. Zrobimy jedną rzecz. Boresight. Wybierzemy ten mark point. China Hat do przodu długo. Czyli wszystkie sensory poszły teraz do tego punktu, więc ja nie stabilizuję T G P do ziemi, do tego punktu, tylko ja stabilizuję go do tego mark pointu, który stworzyłem.
Pull up, pull up.
Triple A z dołu. Tu jeszcze coś żyje, fuck! No jak? Tu są ten, y, triple A-ki.
Pull up, pull up.
Kolejny missile launch. Ja słyszę, jakim karabiny idą. Ja stąd spierdzielam. Tu jesteś, widzę cię. Dobra. Odejdziemy od tego punktu. Wyrównać. Fajna ta strefa, ta. No, dosyć niebezpieczna. sto pięćdziesiąt cztery. sto pięćdziesiąt cztery, czyli J S O-y, tak? W zależności, <laughs> to w zależności jest. E, twoja prędkość, twoja wysokość. Jeżeli będziesz leciał z prędkością czterystu pięćdziesięciu węzłów na dwudziestu tysiącach stóp, przelecą trzydzieści czterdzieści mil nawet. No im wyżej, im szybciej, tym więcej.
Trzymaj się, Ksawery. Dzięki za latanko. Są, tu jest Z S... Nie, to jest M sto. To jest M sto, tu jest ten Szuencja. Dobra, nawrót. Rozwalmy ją. Tam są gdzieś Z S U pięćdziesiąt siedem, to swoją drogą. trzy mile, czyli możemy A P K W S-em strzelać. Rifle. Włączyć laser. Odejść. Oznaczyć ją. Nie chcę, żeby w to drzewo trafiła. Moja rakietka. Jest. Ona nie jest zniszczona. Spodziewałem się tego. Guns. Missile launch. Niedobrze.
Pull up, pull up.
A to już ją rozwali. Schowamy się.
Altitude, altitude, pull up, pull up.
Co, idziemy po tą ósemkę? <laughs> Ja nie chcę ginąć. Ja chcę wrócić do domu. trzy tysiące funtów paliwa, no cztery. Gdzie ona jest? Tu jesteś, dzień dobry. Wyłączę laser. T M S w prawą stronę. Teraz zresetuję T G P. Przestawię się na jako mark point. China Hat do przodu długo. I teraz wszystkie są sensory skierowane w ten punkt. Czyli jak będę latał nisko, będę coś kombinował, to i tak jest bardzo mała szansa, że T G P zniknie, zniknie ten punkt. Więc jak będę laserował ten cel, powinno być w porządku. Do celu pięć mil. Ona się mogła wystrzelać już. Ta, to będzie łatwy cel. To tak troszkę aż bez sensu ją atakować.
Pull up, pull up. Altitude, altitude.
osiemset sześćdziesiąt pocisków. dwa przecinek cztery mily.
Pull up, pull up.
Pop-up. Do punktu. Okej, rifle.
Altitude, altitude.
Włączyć laser. Wej, nie widziałem tego! A P K W S! Leć! Leć! W drzewo walnie?
Pull up, pull up.
W drzewo walnął chyba. Gdzie jest ten punkt? Gdzie jest ten punkt? Zniknął mi. Jest za nami.
Out, pull up, pull up.
Nawet optycznie go znik-, zginął. Tu jest, dobra, nawrót. Ostry.
Pull up, pull up. Altitude, altitude.
Wyrównać.
Pull up, pull up.
S A osiem jest down, ale ona nie była niebezpieczna. Swoją drogą. Cześć, pani Jadziu. Ona nie była niebezpieczna dlatego, że ona się wystrzelała z pocisków wszystkich.
Pull up, pull up.
Bu.
<clears throat> Valve, nie, no nie z tym botem, no nie przestraszysz mnie z gościem, który nie ma zupełnej energii, nie? <laughs> Dziękuję za siedem miesięcy subskrypcji, wielkie dzięki. <laughs> No nie z takim botem, no. pięć i pół mili, a jak ta ósemka? Ta ósemka też nie się jeszcze nie rozłożyła. Okej, spróbujemy ją zapakawusować. Czy to głupio trochę powiem. Włączę laser, wystrzelimy A P K W S-y. Na jeden, drugi, niech leci. Poczekamy pięć sześć sekund. O shit! Nie, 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 nie! Nie w tę stronę! No nie, no kurde!
Pull up, pull up.
Missile launch.
Altitude, altitude.
Tu jesteś na blisko. Coś kolejnego. Mój T G P się stegował. Więc te A P K W S nie doleciały. Kolejny missile launch. Musimy się schować.
Pull up, pull up.
Jestem bardzo blisko.
Altitude, altitude.
I za dupą też nas coś atakuje.
Pull up, pull up.
Kurde, ciężko mieć to ugryźć. Bo trzeba było ten gryźć po kolei. Tu jest ósemka, ok. Ale tu też coś jest i tam przed nami coś jest. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Schowamy się w lesie. Jak będę naprawdę blisko, blisko, to w sumie to z działka trzeba było zrobić, a nie za pomocą A P K W S-u.
Pull up, pull up.
Jesteśmy wyłączeni, ok.
Altitude, altitude. Pull up, pull up.
dwa przecinek siedem mili. Nic nas nie powinno widzieć za tymi wzgórzami, a ósemka nas widziała. B Z dura. jeden przecinek osiem mili.
Pull up, pull up.
Pop-up. Wyrównać. Gdzieś przed nami musi być. Jest tu.
Pull up, pull up.
Działko.
Altitude, out, pull up, pull up.
Dobra, teraz jesteśmy mocno wystawieni na atak. Schować się w jakiejkolwiek niecce. Dobrze. Dalej jeszcze, jeszcze.
Pull up, pull up.
Flary na wypadek trzynastki, ale to jest piętnastka. Piętnastka potrzebuje ośmiu sekund, żeby wystrzelić.
Pull up, pull up.
Gdzieś jest tu. Dobra, olać cię. Teraz od niej się oddalimy i podejdziemy do tej trzeciej rzeczy.
Pull up, pull up. Pull up, pull up.
Nie wiem, co to było. Podejrzewam, że też ósemka.
Dobra. Paliwo. trzy trzysta. Tu gdzieś była. Odzumować. Nie widzę na R W R-ze. Jest teraz. Bardziej tu, w tym kierunku. A. Niżej, niżej, bo musimy się od razu schować w, domu, w dołku. No, ósemka. Chcesz się bawić, czy nie? Migi trzydzieści jeden lecą, to niedobrze. Musimy stąd spadać w takim razie. Dawaj. Ósemka. Jest missile launch. Na brzuszek.
Pull up, pull up.
Czy na grzbiecik. Schować się. Tu jest pocisk. Do góry od razu. Oznaczyć punkt. Stacja, stacjonarna czy nie? Nie widzę jej. Nie widzę jej. Jest w lesie. Znaczy w lesie, w gaju. T M S w prawą stronę. Zrobiliśmy mark point. Zresetować T G P, przestawić się na ten mark point. China Hat do przodu długo. Wszystkie sensory do niej.
Pull up, pull up.
Eee, pogubiłem się.
Pull up, pull up.
Tu jest, na przodzie.
Pull up, pull up.
Brat trzy mile.
Altitude, altitude.
China Hat do przodu długo. Do góry. A P K W S. Rifle. Nie prowadzę jej laserem jeszcze. Jeszcze nie. Włączyć laser.
Altitude, altitude.
No, A P K W S. Jedziesz, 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 jedziesz. To będzie dobry strzał, to będzie dobry strzał. Czuję to, czuję to. Trafiona! <laughs> Dobre! E, A dziesięć wraca do domu. <laughs> Ja już się nastrzelałem.